Cześć, z tej strony Ania, witajcie na moim kanale. Przepraszam, że nie było mnie tyle czasu i nie publikowałam ostatnio żadnych nowych filmów, ale już się usprawiedliwiam. Dlaczego? Otóż y, pracowałam nad tym ogromniastym projektem. Jest to album z warsztatu y, tajemniczy, tajemniczy letni album, coś takiego, który w tamtym roku w wakacje prowadziła Asia Szulik. Zabawa polegała na tym, że kupowaliśmy album czy warsztat albumowy w ciemno. Nie wiedzieliśmy, z jakiej kolekcji powstanie, jak będzie wyglądał, jak będą zbudowane karty. Nie wiedzieliśmy totalnie nic i każde, każda strona, każda karta to był oddzielny live. Czyli to nie był taki tradycyjny warsztat, gdzie kupujemy, dostajemy materiały, dostajemy nagranie i później możemy sobie je odtworzyć. Oczywiście te live'y później też można było odtwarzać, ale cały zamysł tego przedsięwzięcia był taki, żeby spotykać się właśnie wieczorami. To były takie spotkania tak koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej, trwały zazwyczaj tak dwie trzy godziny. I na każdym tym spotkaniu na żywo po prostu robiliśmy z Aśką te karty. Oczywiście każdy, kto mógł, to pracował w swoim tempie. Ja oglądałam sobie tylko te live'y. Nie zawsze miałam możliwość uczestniczenia w, w pracy. No i niestety ten mój album leżał zaczęty przez rok. Powiem szczerze, że o ile taka forma live'ów jest fajna, jeśli się pracuje na bieżąco, czyli siedzisz przy włączonym komputerze, możesz rozmawiać z Asią na czacie, zadawać pytania w trakcie pracy, jest ten taki kontakt właśnie z twórcą bezpośredni i w międzyczasie jest ta rozmowa, wiecie, takie luźne dygresje o różnych tam tematach. I w międzyczasie jest tworzony album, tworzona karta, Asia tłumaczy co i jak, pokazuje, jak to wygląda, ale cały czas są, wiecie, te wstawki tej rozmowy takiej, nie? Że, że tutaj trochę robimy, trochę gadamy.
I o ile to jest fajne w momencie, kiedy faktycznie uczestniczy się w tym live'ie, to to ma sens, to ma rację bytu, ale jeżeli na przykład ja zabierałam się do robienia tego albumu później i korzystałam już tylko z nagrań tych live'ów, wiecie, to, to takie było trochę rozpraszające, że tu już zaczynamy, zaczynamy coś robić, za chwilę jest taka przerwa, bo, bo jest jakaś rozmowa, Asia odpowiada na pytania, te rozmowy są takie, wiecie, wyrwane z kontekstu, w ogóle nie wiesz, o co chodzi, bo nie widzisz tego czatu na żywo, który tam jest, nie wiesz, o czym dziewczyny piszą, tu Asia coś tam odpowiada. I to jest takie rozpraszające, więc dla mnie osobiście taka forma ym, albumowania z live'ami nagranymi i oglądanie tego później było trochę męczące i prawdę mówiąc też dlatego tak późno się zabrałam za ten album, jakoś no musiałam, musiałam dojrzeć do tego, żeby, wiecie, żeby od, od deski do deski słuchać po prostu tych rozmów, tych odpowiedzi. Nie mogłam się skupić tylko na, wiecie, na, na samym tworzeniu, bo to tak jakby wynikało w trakcie całego tego live'a, tak, że, że była część tam roz, rozmów, nagrywania, robienia i, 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 i tak to wyglądało. Summa summarum, dobrnęłam do końca albumu, zrobiłam go. Podlinkuję Wam, podlinkuję Wam miejsce, gdzie Asia wrzuciła ten swój, tą swoją prezentację. Ja zrobiłam ten album troszkę inaczej. Finalnie on był zaproponowany, żeby robić go na, na, z materiału bez tego podbicia papierowego i na flizelinowej okładce, czyli między tekturą introligatorską a płótnem była jeszcze warstwa mięciutkiej takiej otulinki i y, po prostu ten album był robiony taki, taki puchaty, miękki miał być i ja nie za bardzo lubię te puchate albumy. Dla mnie sens puchatego albumu jest na przykład zimowy, świąteczny. Y, I, i ten też będę taki <laughs> robić. Y, ale po prostu no jakoś, no Asiu, sorry, nie przemawiają do mnie te miękkie okładki, yy, aczkolwiek wszystkie Twoje albumy bardzo lubię. Mam nadzieję, że się nie pogniewasz, no ale każdy ma prawo do swojej opinii. Yy, zrobiłam yy, tak, jak mi się podobało, tak jak, tak jak będę po prostu korzystać z niego. Yy, I myślę, że, no, że każdy miał możliwość po prostu stworzyć ten album tak, jak chciał. Oczywiście nie musieliśmy tworzyć z takich papierów. Później dowiedzieliśmy się, że ten album będzie właśnie z kolekcji Dolina Róż. Dolina Róż? Chyba tak. Czekajcie, sprawdzę. Żeby Was nie okłamać. Gdzieś tutaj mam jeszcze jakieś resztki. Tak, Dolina Róż z Paper Heaven. Ubolewam strasznie, że już nie ma Paper Heaven. Mam nadzieję, że będzie jakaś reaktywacja firmy, że może pod jakimś innym szyldem, ale że wrócą po prostu te wspaniałe papiery. Dlatego też no, album robiłam z ogromnym sentymentem. Album zostanie u mnie. Nie jest na sprzedaż ani w podarunku, jest po prostu mój, bo wiem, że będzie bardzo ciężko, żeby, żeby takie papiery już później dostać. Album, moi drodzy, jest przeogromny. Jest to największy album, jaki robiłam do tej pory. Chociaż robiłam już takie kwadratowe albumy, ale nigdy tak mocno rozbudowany, z takim dużym grzbietem. Zaraz zobaczycie. Nowością również dla mnie były przekładki kalkowe między stronami oraz, a to już robiłam, ale mocowanie Hidden Hinge z plusem, które pozwala na bardzo fajne, luźne przewracanie stron. Dzięki temu ten album no, jest bardzo fajny w obsłudze. Także już Wam mówię, jakie wymiary są tego albumu. Słuchajcie, okładka ma dwadzieścia dwa na dwadzieścia jeden centymetrów, ale grzbiet to jest po prostu monstrum, słuchajcie. Grzbiet ma dwanaście i pół, no na te dwadzieścia jeden. Jest olbrzymi. Jak go ważyłam bez wkładania do niego, wiecie, książeczek, mat, ważył półtora kilograma, więc teraz jak jest załadowany tymi różnymi matami, książeczkami, na których można przyklejać zdjęcia. I oprócz tego jeszcze by miały tam zdjęcia wejść na tych wszystkich, wiecie, <laughs> tych dobrodziejstwach, które tutaj się znajdują, no to co najmniej myślę, że z dwa i pół kilograma on będzie ważył, więc jest naprawdę klocek yy, totalny. Yy, album składa się z pięciu kart i dwóch stron okładkowych. <clears throat> Jak widzicie już tutaj od góry, są naprawdę bardzo, bardzo rozbudowane. Są na mocowaniu Hidden Hinge z plusem, który, widzicie, tak ładnie pracuje. Pozwala nam fajnie oglądać te strony, one się tak ładnie kładą, nic się nie blokuje.
Jest naprawdę fajnie. Pokażę Wam teraz tak od góry, żeby już później tego nie wyciągać. W każdej z, w każdej ze stron, one były oczywiście robione tak z tą kieszonką, są karty maty na zdjęcia. W ten sposób podobnie zrobiłam jak Asia, tylko że ja nie mam, wiecie, tej nitownicy takiej, nie mogłam zrobić tego nitu takiego fajnego, więc zrobiłam normalnie dziurkaczem i tylko zabezpieczyłam to kółeczko. Oczywiście mata jest dwustronna, można na niej przyklejać zdjęcia, czy tam z jednej strony zdjęcie, z drugiej jakiś opis i każda strona ma po prostu taki, taką kartę z takim dzędzelkiem. Może je potem trochę obetnę, bo mnie denerwują, że tak wystają. Asia wiązała swój album na tasiemkę taką fajną koronkową. Ja wybrałam takie gnieciuchy, żeby kolorystycznie mi pasowały. I co, moi drodzy, przechodzimy do prezentacji. Zobaczcie, on przez to, że jest ten Hidden Hinge z plusem, on się tak pięknie kładzie. Widzicie, że nie jest taki ym, nabity, o, tylko można go tak fajnie położyć i mieć pewność, że przy oglądaniu nic się nie urwie, nie zerwie, nie przerwie. No wiecie, jest po prostu zrobiony tak, żeby jak, naj, jak najlepiej, jak najbardziej ekonomicznie móc go zapełnić, obejrzeć i no, żeby można było go trzymać przysłowiowo na kolanach i sobie go oglądać. Asia w swoim albumie nie zrobiła dekoracji na okładce. Ja nie byłabym sobą, gdybym <laughs> zostawiła okładkę pustą, dlatego wykorzystałam tu elementy z kolekcji, zrobiłam taką płaską dekorację. Ona nie jest w żaden sposób, wiecie, wypukła, żadnych tu dystansów nie robiłam, są po prostu poprzyklejane kwiaty, taki ala wianek, zrobiłam do tego złote chlapania. Miałam taki zamysł, żeby zrobić w środku złocenia folią, ale niestety folia mi się skończyła i myślę, że jeżeli będę zamawiać do jakichś innych projektów, to nic nie stoi na przeszkodzie, żebym sobie później pouzupełniała gdzieś te złocenia. Zrobiłam po prostu chlapania na okładce. Asia robiła również chlapania w środku, na dekoracjach, na, na tam kwiatowych w środku albumu. Album, z tego co tam Asia mówiła, pomieści około stu dwudziestu zdjęć, nie liczyła ich, ale ja myślę, że tutaj wejdzie znacznie więcej, bo jest bardzo dużo różnych kieszonek, różnych takich fajnych kopert, za chwilkę je zobaczycie, więc myślę, że tam ze sto pięćdziesiąt, jak nie więcej, tych zdjęć na pewno wejdzie. No, powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa, jak on by wyglądał, gdyby był zapełniony zdjęciami. Mam nadzieję, że będę miała możliwość, żeby żeby te zdjęcia umieścić w tym albumie, żeby on spełniał swoją funkcję nie tylko dekoracyjną. Przechodzimy w takim razie do prezentacji. Pierwsza strona okładkowa to jest taka fajna kieszeń trzy D wiązana na sznureczek woskowany i otwiera się w górę. Jest tu miejsce na zdjęcie trzynaście na osiemnaście oraz otwiera się w dół i jest również zdjęcie trzynaście na osiemnaście, jak również po tej stronie i po tej. Nie obklejałam, wiecie, już tutaj tych mat w środku papierem tym skrapowym, ponieważ też nie chciałam nadawać dodatkowego ciężaru, grubości. Tu i tak przyjdą zdjęcia, więc myślę, że no, może to być bez obklejania. Tutaj mamy kolejno, kolejne dwie klapeczki, a w środku znajduje się wodospad ukryty, nieregularny i już w samym wodospadzie zobaczcie, ile mamy zdjęć. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem zdjęć zmieści się bez problemu w samej, na samej tutaj tej stronie okładkowej. A gdyby ktoś się uparł, to jeszcze może sobie tutaj jakieś mniejsze zdjęcia wkleić, więc no zobaczcie, że naprawdę jest pokaźny. Fajną sprawą są te przykładki z kalki. To też była dla mnie taka nowość, ponieważ nigdy wcześniej nie robiłam w albumach czegoś takiego. Jest to bardzo fajna sprawa, ponieważ wiecie, chroni te strony. No i jest takim dodatkowym urozmaiceniem. Przypomina mi to te stare albumy, które jeszcze nasze babcie miały. Właśnie z tymi kalkami takimi. Następna strona. Ja sobie może tutaj tak troszeczkę jakoś podłożę. Jest to taka fajna mała klapeczka, otwierana w ten sposób. Może to troszkę przesunę. I jest tutaj taka mała niespodzianka, ponieważ tutaj zmieści się oczywiście zdjęcie, ale ja bym je zostawiła, chociaż może, żeby tutaj dać zdjęcie. Jest to kartka sztalugowa, czyli w momencie, kiedy my sobie tutaj przykleimy zdjęcie, tak odwrócę, o, i tutaj możemy sobie, wiecie, zablokować O, tutaj jeszcze jak zdjęcie się przyklei, to, to będzie, myślę, bardziej stabilne. No teraz się nie chce trzymać. O. I to sobie tak stoi. A później możemy ładnie zamknąć. Podnosimy klapeczkę. Czekajcie, muszę coś podłożyć, bo on będzie mi się tak trochę kładł. O. Podnosimy klapkę w górę. I tutaj mamy miejsce również na zdjęcie. I boczne klapki również z miejscem na zdjęcie. Kolejna strona. Jest to ym, taka klapka. Yy, poszukam, wiecie co? O. I tu jest miejsce na wklejenie zdjęcia. Ta dekoracja jest specjalnie tak zrobiona, żeby można było zdjęcie tutaj wsunąć, przykleić do tej naszej maty i tutaj będzie taka ładna dekoracja. Klapeczka podnosi się w górę i jeszcze raz w górę, czyli zobaczcie, ile mamy miejsca na zdjęcia. Jest to klapka na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tu w środku mamy kieszeń z wyciągniętą grafiką, dość głęboką. Bez problemu tutaj zdjęcia trzynaście na osiemnaście się zmieszczą, nawet mogą troszkę większe. Odwracamy klapkę w bok i mamy tutaj takie dwie książeczki otwierane na dwa razy. Słuchajcie, on jest tak duży, że mi się nie mieści po prostu w kadrze. Widzicie? Otwierają się te książeczki w tą stronę i tu są miejsca na zdjęcia dziewięć na trzynaście. A tu w środku jest jeszcze niespodzianka, jest kieszeń, do której również można włożyć jakieś tagi, karty na zapiski, jakieś luźne zdjęcia. Także kolejna bardzo rozbudowana strona. Następną stroną jest taki belly band, klapeczka taka z belly bandem foliowym, więc jak wsuniemy tutaj zdjęcie, to, to będzie tutaj taka fajna opaseczka z dekoracją. Klapeczka otwiera się w tą stronę A widzicie, tutaj nie zrobiłam dekoracji <laughs> i od razu widzicie, jak to zostało zrobione. Przyklejamy sobie taki fajny rożek, który można ozdobić. Dzięki temu wsuwamy tutaj zdjęcie i dzięki temu mamy ładną dekorację i nie zabieramy miejsca na zdjęcie. Ale myślę, że tutaj ten rożek taki nawet bez tych kwiatów też ładnie wygląda, bo pasuje mi tutaj do tej grafiki. Aczkolwiek pewnie później go uzupełnię. Odwracamy, <laughs> to jeszcze nie koniec, bo odwracamy, słuchajcie, tą y, stronę jeszcze raz na bok i tutaj mamy kieszonkę, w której zmieszczą się karty maty, że jest naprawdę miejsc na zdjęcia bardzo dużo. I w tym miejscu znajduje się kolejna kieszeń z matami. I ona podnosi się jeszcze nam w górę i jest miejsce na zdjęcie trzynaście na osiemnaście i na jakieś większe tutaj. Także zobaczcie, kolejna piękna, rozbudowana strona. Lecimy dalej. Tutaj mamy taką stronę z klapeczką w dół. Zmieści się tu zdjęcie dziewięć na trzynaście. Już teraz będzie mi wygodniej. Spróbuję może jeszcze troszeczkę oddalić. Już nie mogę za bardzo. Dobra, zmieści się tu zdjęcie dziewięć na trzynaście. Tu jest taka opaska, która jest równocześnie belly bandem. Zmieszczą się w niej tutaj książeczki i jakieś luźne zdjęcia w różnych formatach. A na tej opasce jest jeszcze kieszonka i tutaj też wejdzie nam, wejdą nam zdjęcia. To jeszcze nie koniec, bo ta strona otwiera się do góry. I tutaj mamy zdjęcie w jakimś większym formacie, a tu mamy jeszcze dwie boczne klapki i tutaj też miejsce na pełnowymiarowe zdjęcie. Także jest tych zakamarków naprawdę co niemiara. To była jedna z ciekawszych stron, które robiłam. Nigdy wcześniej nie robiłam takiego rozwiązania, więc tutaj też bardzo się cieszę, że ono, że ono się pojawiło. Jest dekoracja kwiatowa i takie coś do pociągnięcia. I teraz popatrzcie. Cała strona to jest taka ramka, która zachodzi Tutaj na tą drugą. Oczywiście tu można przykleić zdjęcie. Otwiera się w tą stronę i tutaj mamy bardzo dużo również miejsca na zdjęcia. Rameczka jest zrobiona z tektury introligatorskiej, jest taka dosyć, dosyć grubiutka, więc też fajnie to wygląda naprawdę. Kolejna ze stron to jest taka strona z małymi kopertkami, do których można włożyć jakieś zdjęcia z Instaxa, e, takie te malutkie e, z Polaroida, czy jakieś, nie wiem, bileciki, pamiąteczki, co tam, co tam e, dusza zapragnie, że tak powiem. E, I taka ciekawostka to jest tutaj szybka taka. Więc też pierwszy raz robiłam stronę z taką dekoracją. Wygląda to dosyć ciekawie. Otwieramy ją w tą stronę i żeby nie, wiecie, nie zabierać bez sensu miejsca, więc tutaj jeszcze powstała taka rozkładana na trzy książeczka na zdjęcia dziesięć na piętnaście i tutaj duża powierzchnia na jakieś inne zdjęcia. Kolejna strona również jest związana na sznureczek woskowany. Otwieramy i to jest książeczka również na zdjęcia dziesięć na piętnaście, otwierana do góry. Otwierają się również tutaj klapeczki na bok. A żeby było mało, to ona się jeszcze podnosi do góry. Mamy tutaj kolejne miejsca na zdjęcia oraz taką dużą, fajną kieszeń na różne maty, na zdjęcia i książeczki. W tych, wiecie, w tych kopertkach, w tych kieszonkach to się zmieści naprawdę bardzo dużo zdjęć, ponieważ w innych albumach sprawdzałam, jak to wygląda. To nawet jak ta, wiecie, kieszeń nie jest trzy D, czy nie jest robiona z takim dystansem, tylko jest na normalne bigowanie, to i tak sporo tych zdjęć tam wchodzi. Kolejna strona. Jest to taka duża koperta, otwierana na bok. Tutaj jest bardzo dużo miejsca na różne zdjęcia, na maty, na książeczki. No możemy sobie włożyć co tylko tutaj chcemy, jakieś pamiątki. Otwierana do góry na dwa książeczka.
Na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Oraz tak jak to było na poprzednich, na poprzedniej chyba tej pierwszej stronie, dwie książeczki otwierane w bok na zdjęcia dziewięć na trzynaście. I tak wygląda tutaj koperta. Jakby ktoś chciał, to jeszcze tutaj może nakleić sobie zdjęcie, więc jest naprawdę bardzo dużo miejsca. Lecimy dalej. Już została nam ostatnia strona. Jest to taka też dość ciekawa strona, zamykana na taką książeczkę, na magnes. I ja sobie tutaj włożyłam takiego taga dużego, ale ona jest taka mała. To jest z miejscem na zdjęcie, ale mówię, tutaj akurat tagusia włożyłam i tak to fajnie też wygląda. Zmieści się tutaj zdjęcie dziesięć na piętnaście. Otwieramy kieszonkę, kieszonkę, klapkę w górę. Na podwójne zdjęcia tutaj trzynaście na osiemnaście. I tak samo otwieramy na dół. A tu znajduje się taka książeczka w dużej kieszeni. Asia troszeczkę tutaj inaczej zrobiła, bo nie zrobiła tej drugiej klapki u góry. Ja sobie pozwoliłam troszeczkę zmodyfikować tą stronę i zrobiłam to w ten sposób. Myślę, że tak też było fajnie, bo wykorzystałam dodatkową powierzchnię na zdjęcia. I przedostatnia strona. Jest tutaj taka klapka, również z wyciągniętą grafiką, taka kieszonka zmieści tutaj nam maty. Otwieramy ją w bok, jeszcze raz w bok i mamy miejsce na zdjęcia, a pod tą klapeczką jest ukryty wodospad. Ta stronka prezentuje się tak. I ostatnia strona okładkowa. Ponownie wykorzystany jest tutaj ten motyw koperty. Koperty również robiliśmy sami na tym warsztacie. Fajna sprawa, bo wcześniej tak nie robiłam takich kopert, więc dowiedziałam się, jak, jak je konstruować. Ona otwiera się na magnesik do góry. Również pomieści tutaj sporo fotek lub innych gadżetów. Otwiera się również na magnesy do góry. I tutaj już mamy naprawdę szał, ponieważ są aż dwie kieszenie, przestrzenna jedna i taka głębsza druga, za którą naprawdę wejdzie mnóstwo, ale to mnóstwo różnych kart, mat, tagów, książeczek.
Także jest tego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo. Albumik prezentuje się tak. Jest naprawdę spektakularny. Asiu, bardzo serdecznie dziękuję za ten, za ten warsztat. Mimo tego, że było mi troszkę ciężko przebrnąć przez, przez te live'y, po live'ach, ale finalnie udało mi się to zrobić. Bardzo mi się sam projekt podoba. W zanadrzu wiem, że jest jeszcze jeden, też ten taki tajemniczy, który był bodajże dla uczestników Scrapmasa. Mam nadzieję, że uda mi się też go, też go zrobić. Co sądzicie o takim projekcie? Co sądzicie w ogóle o takim warsztacie w ciemno? Czy byście się skusili na to, żeby, żeby taki warsztat nabyć? A ja zabieram się, moi kochani, za kolejne projekty, ponieważ obiecałam sobie, że w te wakacje nadrobię wszystkie zaległości albumowe, a mam ich trochę. Także trzymajcie kciuki, pozdrawiam Was cieplutko, pa!